Bez zasady.
Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwa serdecznie przywitać w imieniu Platformy Obywatelskiej Powiatu Chrzanowskiego. Cieszę się, że Państwo przybyli tutaj. Oficjalnie rozpoczęła się kampania wyborcza do parlamentu. Wiemy o tym, że to są bardzo ważne wybory i na pewno każdy z Państwa jest zainteresowany, kto będzie kandydował również tutaj z naszego terenu, z powiatu ziemi chrzanowskiej. Pozwolę sobie zatem poprosić Bartka Gębalę, wicestarostę chrzanowskiego, o to, aby powiedział coś więcej na ten temat. Bartku, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, czas na zmiany, czas na zaangażowanego, aktywnego posła z powiatu chrzanowskiego. Czas, żebym ogłosił swoją decyzję. Tak, Szanowni Państwo, kandyduję do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. E... Szanowni Państwo, jestem przekonany, że Koalicja Obywatelska wygra te wybory, a powiat chrzanowski w końcu będzie mógł się cieszyć z aktywnego, zaangażowanego i skutecznego posła, który będzie zabiegał o realizację interesów powiatu chrzanowskiego, ale także powiatów skupionych w okręgu dwunastym, czyli powiatu myślenickiego, suskiego, oświęcimskiego i wadowickiego. Szanowni Państwo, nie bez przyczyny zaprosiłem Państwa tutaj do Libiąża, ponieważ to miasto jest bliskie mojemu sercu. Tutaj się urodziłem, tutaj się wychowałem, tutaj poznałem swoją żonę, tutaj mieszkam, tutaj mam znajomych, tutaj są moi przyjaciele i od wielu lat tutaj w Libiążu głosują na mnie mieszkańcy i obdarzają mnie wielkim zaufaniem. Liczę, że też będzie teraz tak podobnie, że i Libiąż, i powiat chrzanowski będzie głosował za kandydatem z powiatu chrzanowskiego. Obok mnie, szanowni Państwo, poseł dwóch kadencji Tadeusz Arkit. Libiąż jest miastem symbolicznym, zawsze miał swoją reprezentację, często miał swoją reprezentację w powiecie chrzanowskim posłów. Jednym z najaktywniejszych posłów e, tych dwóch kadencji był poseł Tadeusz Arkit, a obecnie e, radny sejmiku. I znów, szanowni Państwo, przychodzi czas po tych latach, kiedy nie mieliśmy tego aktywnego posła, abyśmy w końcu mieli zaangażowanego, skutecznego w działaniu posła z ziemi chrzanowskiej. Pojawia się pytanie, dlaczego kandyduję? I tutaj, szanowni Państwo, pokieruję się moim hasłem, które towarzyszy mi tak naprawdę w mojej działalności samorządowej od lat. Czas na młode pokolenie. Uważam, że czas, żeby sprawy kraju, sprawy regionu, sprawy naszej małej ojczyzny były realizowane w dużej mierze przez polityków, przez działaczy z młodego pokolenia. Szanowni Państwo, wiele spraw, które są niezrealizowane, a które, a które w sposób oczywisty muszą być podjęte. Budowa obwodnic Trzebini, Chrzanowa, Libiąża, Szanowni Państwo, problem rzeźniczej wycinki lasów, problem zapadlisk w Trzebini. To są wszystkie problemy, które my tutaj z poziomu samorządu mamy ograniczone możliwości działania, ale tak naprawdę wszystkie narzędzia, które ma poseł, pozwalają mu, żeby skutecznie o te sprawy, o te problemy się upominać. Szanowni Państwo, ze mną, jak widzicie, za mną reprezentacja mieszkańców, bliskich mi osób. Tak, tak naprawdę oni są teraz za mną, ale za parę momentów ramię w ramię wyruszymy w marsz w pełni energii, w pełni entuzjazmu, w pełni radości i uśmiechu. Marsz, który, mam nadzieję, jestem przekonany, zakończymy piętnastego października w Warszawie e, zwycięstwem Koalicji Obywatelskiej, zwycięstwem powiatu chrzanowskiego i w końcu, Szanowni Państwo, będziemy mieli aktywnego, e, skutecznego, zaangażowanego, pracowitego posła z ziemi chrzanowskiej. Dziękuję. Szanowni Państwo, oglądają nas też e, mieszkańcy powiatu, e, mieszkańcy powiatu chrzanowskiego, Libiąża, Chrzanowa Trzebini, e, Chrzanowa Trzebini, Babic, Alwerni, wszystkich powiatów z okręgu dwunastego. Przed nami, tak jak powiedziałem, kampanijna droga, dwa miesiące wytężonej pracy. Rozpoczynamy już tak naprawdę za chwilę od zbiórki podpisów poparcia pod listą e, kandydatów z okręgu dwunastego. Zachęcamy, Szanowni Państwo, do tego, żebyście udzielali nam wsparcia. Będziemy się spotykać w każdym mieście powiatu chrzanowskiego, ale także w miastach e, powiatu myślenickiego, suskiego, oświęcimskiego, wadowickiego. Czekajcie tam na nas, e, do Was trafią nasze materiały. Będziemy Was przekonywać, że najlepszą decyzją piętnastego października jest oddanie głosu na kandydatów Koalicji Obywatelskiej. Kandyduję z tej listy z pozycji numer cztery. Zachęcam wszystkich Państwa do oddania głosu na moją osobę. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, idziemy do tych wyborów, jak widzicie, z sercem, po to, aby po piętnastego października Polska była uśmiechnięta, radosna dla wszystkich, serdeczna. W tym miejscu w Parku Młodości, Barku, Bartku, życzymy Ci, aby młody człowiek, doświadczony, godnie reprezentował nas tam w Warszawie, bo to jest potężne wyzwanie. Powodzenia.